Cześć! Czy zanim powstała stacja filtrów Warszawa posiadała już system wodociągów i kanalizacji? Jak ta sytuacja przedstawiała się w dziewiętnastym wieku i kto był za nią odpowiedzialny? Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. W zasadzie do drugiej połowy dziewiętnastego wieku Wisła nie stanowiła głównego źródła zaopatrzenia w wodę. W wiekach wcześniejszych funkcjonowały liczne studnie i uliczne zdroje zasilane przez lokalne cieki wodne płynące w, w obrębie Warszawy. Jednak takie rozwiązania nie pozwalały na zaspokojenie potrzeb mieszkańców. W tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku władze ówczesnego Królestwa Polskiego powierzyły sporządzenie projektu systemu wodociągów inżynierowi Feliksowi Pancerowi. Ów system przewidywał ujmowanie wody wiślanej, która po oczyszczeniu miała zaopatrywać obszary Nowego i Starego Miasta oraz obszar między Placem Krasińskich i Placem Teatralnym. Pancer planował budowę studni czerpalnej bezpośrednio w korycie rzeki, połączenia jej z brzegiem groblą i tłoczenia wody z brzegu bezpośrednio do sieci za pomocą maszyn parowych. Po śmierci Pancera projekt został powierzony Henrykowi Marconiemu. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku wodociąg Marconiego rozpoczyna pracę według zmodyfikowanego przez niego projektu, zainspirowanego podróżą do krajów, gdzie działały już rozwiązania lindleyowskie. Serce układu znajdowało się u zbiegu ulic Dobrej i Karowej, gdzie zlokalizowano osadniki, gdzie gromadzono wodę czerpaną z Wisły, otwarte filtry piaskowe oraz pompy parowe, które doprowadzały już oczyszczoną wodę do zbiornika ulokowanego w Ogrodzie Saskim. Wodozbiór ten, jak widać na załączonym obrazku, do dzisiaj zachował swój oryginalny, klasycystyczny wygląd zwieńczonego na niewielkim pagórku budynku z kolumnadą, wzorowanym na świątyni rzymskiej bogini Westy w Tivoli. Można powiedzieć, że była to pierwsza swego rodzaju wieża ciśnień w Warszawie. Wodociąg Marconiego zaopatrywał około jednej czwartej ówczesnych kamienic lewobrzeżnej Warszawy, istniejące wciąż publiczne wodotryski oraz cztery fontanny, z których dwie projektu Marconiego zachowały się do dnia dzisiejszego. Pierwsza z nich znajduje się w Ogrodzie Saskim, druga natomiast dużo mniejsza przy kinie Muranów. Wodociąg Marconiego kończy swoją pracę w momencie uruchomienia stacji filtrów w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku. Jak być może niektórzy zauważyli, projekt ten nie przewidywał budowy systemu kanalizacji, czym w późniejszym czasie zajął się William Lindley. Ale o tym w następnym odcinku.